Dobra, Arataki, wybierz swojego Pokemona. 1, 2, 3.
3.
Okej, nieźle. Drugi Pokemon. 1, 2, 3.
Poproszę numer 1.
Okej. Trzeci Pokemon.
No to daj mi może 1, niech będzie znowu.
Nieźle, nieźle. Czwóreczka.
Trójkę daj, panie.
Piątka.
No to dwójkę.
Klasyczek. I szósty.
A niech będzie jeszcze raz dwójka.
Teraz wybierzesz Pokemona, z którym przyjdzie ci się zmierzyć. 1, 2, 3.
To 1.
Ilość Pokemonów.
To dwójka.
I rodzaj.
To jedynka.
No i nagroda.
To 3.
Nie będziesz zadowolony z tego, bo trudniejszy ci się trafił.
Dobra, to i tak nic nie da, więc niech będzie.
Skończysz chyba jak kolega z ostatniego odcinka.
Czemu ona nie ma smoczych ataków? No to chyba porażka będzie.
Możemy zrobić tak, Arataki, bo dzielnie walczyłeś, poki dobre wybrałeś, dodam ci taką szansę. Odpowiesz na pytanie, a dam ci nagrodę, jaką miałbyś dostać za wygraną.
Się tak pomówić.
No dobra, to jakieś takie łatwe ci dam. Matmy nikt nie lubi, ale ile to 7 razy 6?
42.
No dobra, okej, masz.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Naprawdę?
Wbijaj do nas na GroundMon.pl, a może uda ci się wygrać lepszą nagrodę. Wersja 1.16.5.